Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj, czyli pod koniec grudnia 2023 roku, pozwólcie dać się zabrać w okolicy miejsca, które stało się inspiracją dla jednego z naszych laureatów nagrody Oscara. Mam na myśli te małe statuetki, za którymi szaleją wszyscy filmowcy na całym świecie. Zajrzymy również do polskiego sklepu, bo wiadomo, święta bez polskiego kiszonego ogórka, pierogów czy barszczu zwyczajnie się nie liczą. Owszem, można kupić lokalnego pikla, jednak jest coś w tych naszych kiszonkach niepodobnego do innych produktów na całym świecie. Docenisz te kwaśności, kiedy tylko wyjedziesz na trochę dłużej z Polski. Przejdziemy się również po świątecznym rynku w okolicach Sagrady Familii. Zobaczymy, jakie dziwne kawałki drewna Hiszpanie przebierają w czerwone kolory, dodając im peleryny. Taki element znajdziesz w każdym hiszpańskim domu w święta Bożego Narodzenia. Tak zwany pieniek Caga Tio. Wracając do Oscara i wspomnianej inspiracji, mam na myśli Tomka Bagińskiego i jego fenomenalny film Katedra. Jeśli nie widziałeś tego filmu, zachęcam, żeby obejrzeć. Film zdobył Oscara w kategorii najlepszego krótkometrażowego filmu animowanego oraz wygrał szereg festiwali, dosłownie zmiatając ze sceny inne konkurencyjne produkcje. A był to rok 2002. Zanim tam jednak dojedziemy, postanowiłem się z wami podzielić widokami Barcelony, jakie na co dzień widzę, jeżdżąc motocyklem po tym mieście. Pogoda, jak widać, pozytywnie nastraja do jazdy motocyklem po Hiszpanii. Myślę, że nie skłamię, jak będzie teraz w grudniu około 16 stopni w ciągu dnia, bo wieczorami jest naprawdę chłodno. Jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, to zerknij na pozostałe moje filmy, które traktują o jeździe motocyklem. Będę wdzięczny za jakieś polubienie, może zostawienie komentarza, co jest do poprawy, jeszcze się cały czas uczę. Tutaj wspomnę, że jeździmy po Barcelonie jeszcze w mikołajowych czapkach naklejonych na <laughs> nasze kaski i po prostu co niektórzy właśnie tak jak tutaj machają nam, a my odmachujemy. Generalnie ludzie się śmieją, cieszą się na nasz widok w tych czapkach mikołajowych. Chociaż sam Mikołaj nie jest bardzo popularny tutaj w Hiszpanii. Tutaj w Hiszpanii prezenty rozdaje się 6 stycznia, natomiast takim smaczkiem jest właśnie cagatio, czyli pieniek przystrojony w pelerynę, pod którą wkłada się prezenty, a dzieciom każe się bić kijkiem ten pieniek, no i wtedy odsłaniając pelerynkę widać, co tam pieniek przyniósł jako prezent. Za chwilę wszystko Wam pokażę, a tymczasem zabieram się za parkowanie motocykla. I teraz ciekawostka.
Można parkować motocykl na chodniku bez większego problemu. Zwróćcie uwagę, że przechodnie są wyrozumiali. Tak naprawdę nic się nie dzieje, jedziesz motocyklem i parkujesz gdzie chcesz. To jest całkowicie legalne. Oprócz tego są też dedykowane miejsca, gdzie możesz zostawić, powiedzmy, na ulicy, a nie na chodniku swój motocykl. Tak, dobrze widzisz. Plakat na 32. granie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest już powieszony. Jest tutaj lokalny komitet, który wspiera, właściwie my wszyscy wspieramy w większy czy mniejszy sposób te działania. Więc mam nadzieję, że tak jak w innych latach wszystko będzie bez najmniejszego kłopotu. No i teraz szybki tylko przebieg po sklepie, ogórki, słoik czy ogórki, worek foliowy, no pierogi, słoik czy plastik, plastik czy słoik. Zwyciężyły jednak ogórki w plastiku, ponieważ można je wymazać i stwierdzić, czy są twarde, czy już takie kapki, takie wiecie, kapcie, a nie ogórki. No i szybki teraz skok na rynek wokół Sagrady Familii. Teraz pora na trochę historii i lokalnych smaków. Budowę świątyni rozpoczęto w 1882 roku i w tym samym jest to najdłużej budowany kościół, czy też katedra i ostatecznie bazylika niższa na całym świecie. Jednocześnie, tak jak wspomniałem, wzbudza wiele kontrowersji, o których więcej za chwilkę, ponieważ teraz pokażę Wam cagatio, czyli pieniek drewna przykryty pelerynką, po której się wali, no i pieniek wysrywa prezent. Zapytasz, jakie lokalne kontrowersje skrywa budowa Sagrady Familii? Przytoczę dwie, bardzo z sobą zresztą powiązane. Pierwsza polega na tym, że w ramach projektu będzie wyburzana jedna z graniczących z bazyliką kamienic, aby powiększyć plac i samo wejście do bazyliki. Mówimy o wywłaszczeniu kilkudziesięciu właścicieli z mieszkań w jednej z droższych dzielnic Barcelony. Kwota, jaką proponowano właścicielom za oddawanie mieszkań, podobno nie jest rynkowa i nie odpowiada realiom, ponieważ już od 30 lat władze miasta informowały o konieczności wyburzenia i skupowała inne okoliczne parcele. I z tym problemem powiązana jest inna, moim zdaniem ciekawsza historia, rozpalająca wszystkich do czerwoności. Bazylika Sagrada Familia nie posiada już ważnego pozwolenia na budowę. Pozwolenie wygasło za sprawą zmienianej koncepcji architekta, który, jak zakładam, że wiesz, był Antonio Gaudí, który to przez ostatnie 4 dekady swojego życia nieustannie zmieniał pierwotny koncept. Tym samym miano najdłużej budowanej świątyni na świecie, finansowanej wyłącznie z datków i biletów za zwiedzanie, powoduje emocje u turystów i nie mniejsze emocje u mieszkańców Barcelony.
Teraz zostawię Was na chwilkę z figurkami robiącymi kupę. Tak, to są figurki robiące kupę, taka tradycyjna też ciekawostka w Hiszpanii. Albo sikający ludzik, albo figurka robiąca kupę. Jak się z tym czujecie? Można zobaczyć tam awatara, wszystko pomieszczenie Załęski, także trochę tych postaci jest. I jeszcze tylko ostatni szybki rzut oka na obecnie wyglądającą Sagradę Familię. I ode mnie, kochani, serdecznie dziękuję za obejrzenie odcinka. Chciałbym jeszcze złożyć Wam przy okazji życzenia już właściwie na nowy rok. Także trzymajcie się. Wszystkiego dobrego w nowym, nadchodzącym szybkimi krokami 2024. Jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. Jeśli spodobało Ci się to, co tutaj zobaczyłeś, bardzo proszę, zostaw jakiś ślad po sobie.